No i już mam kolejny odcinek Dziad ogląda wraki. I tutaj mam wrak naprawdę bardzo ciekawy, zwłaszcza że jestem po rozmowie telefonicznej, co prawda z właścicielem, ale bardzo sympatyczny, bardzo fajny pan, który też jest pasjonatem, zna się na samochodach i mam do niego numer telefonu. Myślę, że coś tam może jeszcze podziałamy razem. W każdym razie tego gaza zobaczyłem z drogi, bo to jest gaz, ale potem, no to wiadomo, to było robione jako nasz Lublinek, nie? Na licencji chyba tego gaza były robione nasze Lubliny. Nie wiadomo, który to jest rok, ale tutaj widać, bo właściciel nie wie, tutaj są napisy w cyrylicy rosyjskiej Autozawod. No i tutaj już nie będę próbował, bo szkoda czasu. W każdym razie auto zostało wyciągnięte ze stodoły, dokładnie ze stodoły, to jest prawdziwy barn find polski. Właściciel go kupił od jakiejś starszej pani, która tam też nie bardzo wiedziała, skąd ten samochód się wziął, czy tam, no mniejsza z tym. W każdym razie jego wcześniejsza historia nie jest znana, ale co najciekawsze z tego wszystkiego jest to, że ten samochód normalnie zapalił, ten samochód jest na chodzie, właściciel go odpalił i on parę metrów sam o własnych siłach przejechał. Normalnie ten samochód jest na chodzie, może właśnie jak się umówimy z właścicielem, kiedyś spróbujemy go razem odpalić. To jest niesamowite. Ja mam pełne pozwolenie, bo to nie jest typowo porzucony samochód, tylko to jest samochód, który ma właściciela. Trochę się śpieszę, bo jako nietypowy urbexowiec blokuję trochę drogę swoim zestawem, bo normalnie urbexy no to się chyba bardziej tak przyczajają, a ja po prostu stoję 40-tonowym zestawem pod daną miejscówką, więc raczej kiepski ze mnie urbexowiec. Tutaj o, proszę bardzo, napis użytek własny. Mówię, mam pełne pozwolenie, mogę tutaj chyba, fotel z tego co widzę to jest chyba od malucha, raczej nieoryginalny, proszę, biała kierownica, old school. Może wymontuję do Magnolii wsadzę. Kurde, CB nie ma, dziwne. Proszę, ale są zegary. Napisy są po polsku. Prąd, olej, paliwo, woda. Niesamowite. Ile ma tutaj tych Jezu kochany, dźwigni zmiany biegów. No, skrzynia na pewno jest niesynchronizowana, ale dokładnie jaka tu jest skrzynia, niestety się nie orientuję, ale na pewno zmiana biegów w tym aucie prosta nie jest. Jaki mały pedał gazu. Niesamowity zapach starszego samochodu. Ach, nie będę dotykał, żeby się coś nie uszkodziło. Ciekawe. Opony 100 mila. Ciekawe, pewnie są dętkowe jeszcze tego starego typu. Co zwróciło moją uwagę, to z daleka te światła takie wyglądały bardzo, Na bardzo zdrowe. Te chromy się tu jeszcze błyszczą. Co prawda widać, że tu wiadomo jest w środku to wszystko jest podniszczone, ale na to, ile ma lat prawdopodobnie ten samochód, ile przestał w stodole, no to i tak są w świetnej kondycji. Maski wiadomo otwierać nie będę, bo nawet szczerze powiedziawszy nie wiem, jak się za to zabrać, zwłaszcza że nie mam ze sobą rękawic. Pięknie to wszystko spatynowane, ta maska, typowy rost, widać, że są tutaj zielona farba, pewnie wojskowa, jakaś czerwona, już chyba, że to minia jest. Nie wiem, skrzynia, paka jaka fajna, drewniana, prawdopodobnie oryginalna. Tu na bliźniaku dwie różne opony. Tu już nie wiem, to aż tak się nie znam, ale jest, to musi być zabudowa, musi być oryginalna. Tu jaki do ramy, jaki dodatkowy drewniany wspornik. W ogóle to wszystko jest drewniane, to jest niesamowite. Resory wiadomo piórowe, takie cieniutkie. Rura wydechowa. Niesamowite. Co tutaj? Po sprzęgło chyba widać. Ale znalezisko. Taki samochód to raczej porzucony to raczej by nie był. To taka anegdota, właściciel mówi, że stał w stodole ten samochód i tak bardzo stał w stodole, że jak go wyciągali z tej stodoły, to ta stodoła razem się złożyła. Za tym samochodem wyjechała. Więc <laughs> taka ciekawa historia. Właściciel bardzo w porządku facet. Przynajmniej przez rozmowy telefonicznej, którą udzieliliśmy, bo wiadomo, no, samochód stoi przy posesji, nie będę tutaj absolutnie sam wchodził, oglądał i tak dalej, ale stał też samochód osobowy z numerem telefonu właściciela. No i pozwoliłem sobie zadzwonić. Tak jak mówię, bardzo sympatyczny pan. I jeszcze mam pozwolenie, żeby obejrzeć wóz strażacki, który stoi u niego na posesji, bo także idę teraz do tego wozu strażackiego. No Lublina, aż mi jest po prostu żal go po prostu zostawić, no. Niesamowite. Szkoda, że no nie jestem tak na szybko, żeby się przygotować, coś więcej o nim powiedzieć, no bo niestety moja wiedza jest mikroskopijna, ale on jest tutaj drewniany. Kabina jest chyba drewniana. Nie, tu jest blacha. Tu jest blacha, tu jest... Drzwi są drewniane. Niesamowite. Taka kabinka malutka. Baza ludzi umarłych. Ach, fajny. Dobra, idę zobaczyć tego Magirusa i muszę jechać dalej w trasę. Kurczę, bo to nie ma czasu. On ma chyba jeszcze jedna, on ma chyba napęd naprzód. A tu ma normalnie most. Czyli on ma napęd naprzód. Niesamowita maszyna. Jest moc. Pojedynek na szosie trochę. Nie no. Malutki ten gaz Lublinek. Ale fajny.
No i mamy ten drugi egzemplarz. Drugi egzemplarz już stoi na podwórku w środku. Właściciel przekazał mi, że ma przebiegu 20 tysięcy, został kupiony od pasjonata z Niemiec. Jest naprawdę, z tego co tu widzę, to jest po prostu w idealnym stanie. To jest Magirus, wóz strażacki. Tu ma czerwony lakier, tu ma zielony, czyli nie wiadomo, czy po prostu ten pasjonat go tak pomalował gdzieś na jakieś, nie wiem, potrzeby swojego zakładu, czy pracował w wojsku. Nie wiem, trudno powiedzieć. W każdym razie, no z tego co tutaj widzę, to stan jest po prostu wręcz idealny. Opony nówki, można powiedzieć, rama, wszystko piękne i zdrowe. No niesamowite, jak z fabryki dosłownie. I najfajniejsze z tego wszystkiego jest to, że mam pozwolenie, bo tutaj są państwo, ale... Dobra, także wchodzę do środka. No szok. Jaki on jest pięknie utrzymanym stanie. No po prostu nie pracował, nie jeździł, ale tu jakieś tylko unowocześnienia są. Szkoda, że może mi się uda przed tym, aż jak odcinek wyemituję, to z właścicielem, żeby mi tu więcej powiedział, co on tu ma w ogóle, bo tu jakiś ekran LCD, jakieś, nie wiem, czy to DVD, co tutaj w ogóle on ma zamontowane, nieprawdopodobne rzeczy. A tu to wygląda to jak jakiś podajnik do napojów, ale nie mam pojęcia, co to jest. Tu przetwornica. O co tu chodzi? Stan niesamowity. Trupia czacha, jak z pojedynku na szosie. Proszę, tachografu nie ma. No stan jest przepiękny. Tutaj z tyłu nie będę tam chyba wchodził, albo wejdę. Jak są otwarte drzwi, to czemu nie? Dobra, oglądam dalej. Wchodzimy do kabiny przeznaczonej do części dla strażaków. No tu chyba jakieś... O kurde! Tu jakieś unowocześnienia są. To już nie wiem, czy do jakiej kategorii, ale chyba do wraków to na pewno się nie nadaje. To jako bardziej jako ciekawostka. Proszę bardzo. Telewizor płaski. Kurczę, jakieś fotele sportowe. Tutaj to jakieś można bardziej imprezowo zrobić. Klub. Na te wieczory kawalerskie, wieczory panieńskie bardziej. Ale spoko. Widać, ale widać cały czas tutaj tą czerwień strażacką. A, wejdę do środka, są pełne. Tu właściciele są bardzo w porządku, nawet no nie ma właściciela, ale żona właściciela mówi, że jakbym umiał, to nawet mogę go odpalić, ale nie mam pojęcia, gdzie są kluczyki. <laughs> Znaczy mówi, że gdzieś tu są kluczyki, ale no nie wiadomo gdzie są, a ja też nie wiem, czy tutaj ssanie coś, nie chcę go zalać albo co, jak tu takiego starego grzmota odpalać. Tu proszę bardzo. Subwoofer, głośniki, <laughs> no szmery bajery. No na pewno do kategorii wraków zaliczyć go nie można. Tu widać, że pompa do podnoszenia kabiny. Ciekawe, czy jak się tu cała się podnosi, chyba cała. Taka dubel kabina. Może pozamykane. No, nówki, cewki, opony, wszystko. Stan ideał.
Tu już miejsc, nie wiem, czy to mówiłem, ale to jest od pasjonata odkupiony samochód z Niemiec. Ten pasjonat on zmarł i ktoś tam, czy nie, pewnie jakiś tam jego pełnomocnik wyprzedawał te samochody, tę jego kolekcję. No i wśród nich się taki ciekawy okaz znalazł. Magirus. Jeszcze raz zrobimy rzut na wnętrze. Ojejku, to telefony przeszkadzają cały czas. Dobra, kurczę, kończę, bo się kamera rozładowała, telefony ważne, jadę dalej w trasę. Taki oto rzut na deskę rozdzielczą, bo nas to interesuje transportowców przede wszystkim deska, nie tutaj o strażackie bajery, tylko deska rozdzielcza, piękna, klasyczna deska rozdzielcza starej ciężarówki, aż by się chciało, no nie szkoda, że tutaj nie mogę ją go odpalić, ale chętnie bym go odpalił, ale może akurat się jeszcze umówimy z właścicielem, tutaj bywam tutaj w tych rejonach, może akurat, proszę bardzo, gaz. A dobra, ja nie będę pokazywał swoich chodaków. No, dobra, kończę, taka ciekawostka.